Witajcie na kanale Nasze Cztery Kąty. Coś Wam chciałem pokazać. Zobaczcie. No jak widać, praca posuwa się naprzód. Kostka się robi, elewacja skończona. O, mamy gościa, kotka. Tam sobie idzie. No i słuchajcie, po mnie też widać, że dużo się dzieje. Myślę, że teraz został najciekawszy etap. Mało ostatnio nagrywałem, bo nie było po prostu na to czasu. Dużo rzeczy, naprawdę bardzo dużo rzeczy musieliśmy dopinać. Tutaj będzie trawka wszędzie. Dużo tej trawki nie będzie tak naprawdę, aczkolwiek myślę, że dla nas w zupełności wystarczy. Tutaj też będzie trawka. Im więcej tej trawy, to wiadomo, więcej koszenia, jakichś obowiązków takich. Tam jest troszkę zwężenie, więc tam też pewnie będzie jakiś teren zielony. Także pokażę Wam może troszkę, co się dzieje w środku, bo też naprawdę wiele rzeczy się tu zmieniło. Ok, tutaj już jest podłoga. Kwiatek na razie nie miał innego miejsca, bo tutaj naprawdę jest sporo rzeczy w salonie. Na razie tego nie będę też pokazywał. Aczkolwiek tak, Kuba już zdążył tutaj zabudować ładnie kominek. Także kominek jest zabudowany. Lada dzień będzie go kończył. Tutaj będzie wlot powietrza, tutaj wylot. Nie robiliśmy większej ilości tutaj wylotów i wlotów, także myślę, że to w zupełności wystarczy. Tutaj jest wczystka i będziemy może sobie tutaj układali, nie wiem, porobimy może jakieś półki tutaj albo drzewo do kominka, to jeszcze zobaczymy. I teraz tak, tu podłoga już jest wszędzie. Płytki nieszczęsne. Dlaczego mówię nieszczęsne? Dlaczego mówię nieszczęsne? No słuchajcie, okazało się niestety, że sklep Nexterio jest po prostu niepoważny. Jest to niby outlet, aczkolwiek wszystkie oni produkty mają ściągane bezpośrednio z fabryki, więc nie jest to outlet, bo można od nich zamówić każdą <laughs> ilość. Z tym, że niestety no nie jestem zadowolony, ponieważ spotkało nas bardzo dużo problemów i w związku z problemami też kosztów, niestety, o których opowiem później. To niestety, ale straciliśmy kupę pieniędzy.
których moglibyśmy zainwestować tutaj i sporo nerwów, czasu i tak dalej. Także myślę, że o tym opowiem pokrótce w kolejnym odcinku. Ten pokój od początku był kompletnie nieruszany, więc tutaj Kuba miał taki jakby swój warsztacik do płytek. To są płytki właśnie o te Nexterio. One były sprawcami całego zamieszania tutaj. Nie tylko one. No i co? Ten pokój też lada dzień będzie już powoli kończony. Tutaj mamy już kupione panele do tego pokoju. Podkłady też również tutaj mamy, więc lada dzień będziemy go tutaj uzbrajać. Kuba myślę, że jeszcze tutaj wpadnie przetrzeć ściany. Ktoś z Was tam pytał, czego nie robiliśmy gładzi. No nie robimy, bo zobaczcie, jest naprawdę powierzchnia, jest ok. Wystarczy tylko przetrzeć delikatnie żyrafą i myślę, że będzie ok, bo jakieś gdzieś tam zadry są. Najśmieszniejsze jest to, że w tym projekcie to jest prawdopodobnie jedyny parapet, który będzie w całym domu. Także duży taki parapet tutaj będzie też niedługo, myślę, że zamawiany. Ja jestem w tym momencie na etapie podłączania kontaktów. Za chwilę przejdziemy sobie, założę kamerkę może sobie na głowę i będziemy sobie gadać i instalować. No tu łazienka też lada dzień będzie fugowana, myślę, że już jutro. Więc tutaj też dojdą fugi. Kuba zacznie tu uzbrajać, tutaj szafka już jest też kupiona. I może sobie przejdziemy na górę, bo na górze już jest praktycznie, można powiedzieć, wiele rzeczy i wiele etapów skończonych. No tak, jesteśmy na górze. Zacznijmy może od łazienki. Łazienka powoli już jest skończona. Wszystkie rzeczy do łazienki tutaj są już kupione, tu też szafki. Część złożona jest. Także ja sobie jeszcze otworzę okienko. O, także tu będzie strefa prysznicowa, brodzik. Także szafki takie. I tu mamy sypialnię. Ona już jest też pomalowana. Jeszcze parę rzeczy trzeba zrobić. No łóżko, wiadomo, przyszło niedawno. Listwy, też troszkę listew zostało, bo tu dotąd udało mi się listwy skończyć. Oczywiście paneli też nie widzieliście, jak <laughs> kładliśmy. Aczkolwiek panele też Nexterio nie są złe, także panele już też na całej powierzchni położone. Dawno pewnie też Nie było żadnego update'u związanego z panelami, bo tak jak mówię, no nie było kiedy nagrywać. Czasu było bardzo mało, wszystko robimy praktycznie, można powiedzieć, sami. Tutaj jest pierwszy pokój, który jest też już, można powiedzieć, skończony, już są panele. Tam jest jakaś ilość sprzętu związana z moją firmą, bo to będzie też taki pokój, można powiedzieć, troszkę firmowy. Tu jest pokój dziecka, także ściany mamy też pomalowane. Tutaj widzimy, no jak widać, włączniki, łączniki, tak to się mówi, łączniki, jakieś gniazdka i tak dalej. Część już jest zainstalowanych, tak jak tutaj widać. Postawiliśmy też na kolor kaszmirowy, bo tak, generalnie zamówiliśmy drzwi z Castoramy w kolorze kaszmiru, więc stwierdziliśmy, że zamówimy też pod kolor listwy oraz łączniki, tak żeby mniej więcej się to kolorystycznie zgrywało. Klamki będą czarne, więc tutaj takie oświetlenie punktowe również będzie czarne. Teraz tak. Musimy sobie skrócić ten kabelek i wpiąć tutaj. I teraz tak. N to jest neutralny, czyli niebieski. L to jest faza, czyli brązowa. A tu jest przewód ochronny, czyli żółto-zielony. Całość sobie musimy teraz skrócić. Najlepiej tak, żeby nam starczyło. Polecam to urządzenie, bo jest świetne do takich prac. O. Zobaczcie. I cyk. Mamy kabelek zdjętą już tutaj otulinkę. I teraz tak. Sobie tutaj też ściągniemy troszkę. Cyk. Ach. Dobra, mamy ściągnięte. Przy okazji się zdążyłem ciachnąć. Trzeba uważać. Dobra. Teraz tak, mamy to pościągane. Weźmiemy sobie mniejszy śrubokręt i poluzujemy sobie tutaj kostkę oświetlenia. Cyk, pierwsza, druga i trzecia. I teraz tak. Nie wiem, czy przed chwilą tłumaczyłem, czy nie, ale powtórzę. Ten przewód sobie możemy tam troszkę wcisnąć. Wygiąć na razie w ten sposób. I teraz tak, żółty to jest ochronny, on idzie po środku. Teraz sobie czytamy. I tutaj jest LK. Tak? Tak, tu jest N, a tutaj L. LK jest zawsze z lewej, bo zawsze faza jest z lewej, czyli faza to jest przewód brązowy, O, brązowy. Możemy sobie go, to sobie troszkę wciśniemy. Ten odcinek będzie troszkę inny niż zwykle. I teraz chyba takie będziemy robić. Bardziej manualne odcinki. O. No i dobra. I mamy to. Tutaj też jest instalacja prosta. Dosyć. O. No i siedzi. I tak naprawdę w którą stronę możemy sobie sterować tym. Więc ja zainstaluję to tak. No i jest. Tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się w kolejnych. Myślę, że teraz będzie więcej takich odcinków technicznych, którymi będziemy mogli gdzieś tam budować dalej Wisterię. Także zapraszam do następnych odcinków i do usłyszenia.